Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział im: chodźcie coś zjeść. To taki moment, w którym spotyka uczniów i zapewne wyobrażamy sobie, że to spotkanie powinno być pełne najwyższego wzruszenia, że powinno być wypełnione anielskim śpiewem i oślepiającym światłem, że powinna zadrżeć ziemia, a przynajmniej ich serca. Tymczasem dokonuje się coś bardzo, bardzo ludzkiego i bardzo zwyczajnego. Dokonuje się święty gest karmienia. Jezus uczy nas, że karmienie to czynność święta, że karmienie to czynność, która uwalnia i otwiera serce, że karmienie to czynność, która wzbudza wiarę. Tak naprawdę jest i Ewangelia nam o tym opowiada. Do zobaczenia jutro. Jeśli chcesz wejść głębiej w dzisiejsze słowo, kliknij w materiały na ekranie. Posłuchaj całości dzisiejszych czytań oraz mojego komentarza do pierwszego czytania.